Który obraz się najbardziej podoba?
Znaczy ja tematycznie w porównaniu do zeszłego roku, znaczy nie w porównaniu do skompletowania do zeszłego roku, gdzie kupiłem psa na kanapie, w tym roku musiałem kupić obraz numerem 15, czyli Principessę. Jest mniejsza, ale zawsze jako młodsza siostra czy też młodszy brat, no wymagałoby, żeby był mniejszy. Pewnie nie urośnie, ale trudno.
Czyli to malarstwo pasuje ci do wnętrza swojego mieszkania?
Znaczy ja mam coś takiego, że tak jak i w moim życiu prywatnym, jak i w moim wyglądzie, jak i w moim mieszkaniu chaos panuje, jest mile widziany, więc różne rzeczy odnajdują się we wnętrzach mojego mieszkania i nie zamykam furtek na nic, więc na wszystko jest miejsce, byleby mnie cieszyło i gdzieś odpowiadało wizualnie.
Czyli będziesz brał obraz do Izraela? <laughs>
Znaczy, bo ja muszę to troszeczkę naprostować. Mieszkanie w Izraelu jak najbardziej, ale to nie jest powiedziane, pomimo tego, co już wyczytałem, że już planuję iść do wojska, rzucić obywatelstwo, nie do końca tak. No, przecież wiadomo jest, że są ludzie, którzy mieszkają w dwóch różnych miejscach. Jedni wybierają mieszkanie w centrum i poza miastem, a ja sobie wybrałem mieszkanie w Warszawie i w Tel Awiwie. A mam zamiar to godzić, że na tyle, na ile będzie to możliwe i rozsądne. A wiadomo, że jak będę mieć 2 tygodnie w trakcie zimy wolnego, no to wolę je spędzić w Tel Awiwie. Ale nie oznacza to, że zrzekam się obywatelstwa polskiego.
Jak określiłaby Pani swój styl w malarstwie?
Najprościej, jakby jeżeli chcielibyśmy tak to usystematyzować, no to pewnie należało powiedzieć, że jest to malarstwo figuratywne i to tyle. No ale to jest takie ze środka duszy, z serca.
Po czym właśnie można było Pani malarstwo poznać? Na pewno po jakimś czerwonym kolorze, po bieli?
W tym roku na pewno pobieli, ale to nie znaczy, że w przyszłym roku tak będzie i że w zeszłym roku tak było. Akurat w tym roku rzeczywiście biel, bo biel jest, myślę sobie, najpiękniejszym kolorem. Wie pani co, myślę, że chyba po nastroju. Kiedyś, w latach 90. Można było poznać po tym, że kobiety mają skrzydła i że są to anioły. W tej chwili coraz rzadziej, bo myślę, że nie trzeba mieć skrzydeł widocznych, żeby być aniołem. Myślę, że po klimacie i po nastroju.
A co by Pani powiedziała w ogóle o malarstwie polskim, o malarstwie nowoczesnym?
Jakby nie mam nic przeciwko. Znaczy, generalnie wyznaję jedną zasadę, że wszystko, co jest prawdziwe, jest okej, jest fajne. Myślę, że jest mnóstwo ludzi, którzy no nie do końca, że tak powiem, uprawiają prawdziwe malarstwo. Jest mnóstwo, myślę, hochsztaplerów w tej chwili, natomiast na 100% w Polsce jest mnóstwo, wiele, wiele talentów.
A jakiej pani muzyki słucha, tworząc pracę?
Słucham bardzo wiele, słucham eklektycznie. Jeżeli pyta Pani o to, jakiej muzyki słuchałam przy powstawaniu tej wystawy, no to mogę oczywiście wymienić Arvo Pärt, to jest taki zza wschodniej granicy kompozytor klasy Góreckiego i Pendereckiego, genialny absolutnie. Ostatnio z moim synem jeżdżąc do przedszkola słuchamy Jonas Brothers, ponieważ Antek do szkoły, przepraszam, bo już do szkoły chodzi. Antek jest fanem Jonas Brothers, więc Jonas Brothers również słucham.